Nagrałem to drugi raz, więc cześć, witajcie z tej strony scout kropka exe intro. Dobra. E, S C P zero zero sześć J. Każda noga chce zniszczyć. To coś, to wszyscy są zgodni, że to coś jest po prostu królewsko obrzydliwe. O kur. Identyfikator podmiotu S C P zero sześć sześć J. Keter. Identyfikator klasa podmiotu Keter. Na Boga zamordować to coś. Specjalne czynności przechowawcze. Instancje S C P zero zero sześć J, które zostaną odkryte przez pracowników fundacji, należy do kurwy nędzy zostawić w spokoju w celu humanitarnej neutralizacji. Instancja S C P zero zero sześć J. Pracownicy powinni kontaktować się z mobilną forma-, formacją operacyjną Alfa dwadzieścia jeden mę-, mężami. O, O P, opera, operatorów M F O Alfa dwadzieścia jeden należy wyposażyć dwanaście szklanek oraz dwadzieścia kawałków papieru. Badanie instancji S C P zero zero sześć J J wymaga wyko-, wykonania ruchów powolnych i ostrożnych. Zaskoczenie S C P zero zero sześć J mogłoby dopro-, do, do, dopro, cholery, to coś jest na twojej twarzy. <laughs> Opis S C P zero zero sześć J to zbiór in-, insektów, które, y, y, bada-, badacze jedno, jednogłośnie u-, uznają za przerażające do szpiku kości. Jest, jesteśmy przekonani, że te, te, te efekty me, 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 memotyczny, ale, y, za żadne skarby nie, nie, nie zbliżymy się do tych rzeczy. Na jeden, na, na jeden czymś widziałem chyba żądło. Na jednym z tym czymś widziałem żądło. Pozyskiwanie. Idę sobie korytarzem, a do mojego pokoju patrzę w kąt, spostrzegam S C P zero zero sześć J. Widzę, że to coś ma królewsko gigantyczne ślepia, patrzy na mnie. Kurwiesko gigantyczne ślepia patrzą się na mnie, ch-, jakby chciał mnie po-, powie-, po mi powiedzieć, zaraz cię wypierdolę. <laughs> Na to spierdoliłem jak najszybciej. Datek zero zero sześć J. Chłopaki, przecież to jest maleńkie. Podchodzę i nadal <laughs> na mnie zaatakowa-, <laughs> nadal mnie nie zaatakowało. Doktor, doktor został zaawansowany na dyrektora placówki z O pięć. S C P zero zero sześć J cztery. Co to ma? O mój Boże, czuję jak to szy-, jak na szyi to coś jest na mojej szyi. S C P zero zero sześć J, J P, S C P zero zero sześć J. Zabezpieczenie z-, z-, zakończyło się sukcesem. <laughs> Trzymajcie się i cześć.